A guten Erev Shabbos. W parszy Ki Tawo, która omawia temat tego, co będzie, kiedy Żydzi przybędą już do Erec Israel, kiedy Mojżesz instruuje ich co do, co do wejścia do, do ziemi obiecanej, pojawia się tam oczywiście w konsekwencji kilka mitzwot z nią związanych. Jednym z nich jest mitzwa Bikurim. Bikurim to znaczy dosłownie pierwociny, pierwsze plony naszych, naszych, naszego pola, pierwsze owoce naszych drzew. I jest to w bardzo prostym tłumaczeniu wyraz podziękowania, hakoros hatoiv, okazania wdzięczności Hashem za to, że dane mi było właśnie, że moje pole wrodziło właśnie takie owoce. Rzecz ma się tylko tak, że wdzięczność nie jest, powiedzmy, czymś indywidualnym i tylko występującym u Żydów, bo wiemy, że narody świata również okazują wdzięczność Bogu za różne rzeczy. Chociażby w Stanach mamy Dzień Dziękczynienia. Wie, wiele razy Rebbe mówił na temat tego, jak zakorzeniony w, w kulturze amerykańskiej jest to jest fakt, że trzeba podziękować. No więc czym wyróżnia się, czym wyróżnia się ten Bikurim? Więc po pierwsze musimy zrozumieć, że Bikurim to nie jest tylko mówienie słowami, tylko dziękowanie, ale jest to faktyczna akcja, przyniesienie pierwszych owoców, yy, pierwszych zbiorów do świątyni, do Jeruzalem, do Jerozolimy. I teraz to jest właśnie ten haczyk. No bo podziękować, okej, mogę, ale pracowałem tak ciężko, z tych pierwszych pieniędzy oddać część, to na co tak ciężko pracowałem, to już nie jest takie proste i takie oczywiste. I kolejna rzecz ma się tak, że gdzie zanosimy te nasze ciężko zarobione yy, yy, pracą naszych rąk właśnie te plony, gdzie je zanosimy? Do Bejs Hamikdasz, do świątyni, do Jerozolimy. I te, według tego tłumaczy Rebbe, każdy Żyd musi zrozumieć, że nasz, naród żydowski jest również określany pasukiem w księdze Hoszea e, jako bikurim, jako pierwociny, że jesteście pierwocinami, moim tym najbardziej wybranym spośród wszystkich e, zbiorów. I Żyd musi wiedzieć, że jako bikurim, jako właśnie pierwociny, jego miejsce jest tam, gdzie jest Bejs Hamikdasz, tam, gdzie jest świątynia, czyli tam, gdzie Hashem. Całe, cały nasz dzień, wszystko to, co robimy, musimy z tego oddać nasze pierwociny. Te rzeczy muszą służyć służbie Hashem. Hashem musi być obecny w naszym życiu, nie tylko w synagodze, ale też na tych etapach, w których podejmujemy decyzje, do jakiej szkoły wysłać dzieci, jakie jedzenie kupić do domu, jakich książek czytać, czego używać, co robić w wolnym czasie. To wszystko jest dedykowane Hashem. I poprzez to, że wypełniamy wolę Hashem, oddając mu, dedykując mu te najcenniejsze chwile, to właśnie dzięki temu jest nam dana błogosławieństwo takie jak zostaliśmy pobłogosławieni w ziemi Izraela za oddanie pierwocin. Także obyśmy mogli do wszystkich sfer naszego życia, tych duchowych i tych materialnych, wprowadzić błogosławieństwo Hashem. Shabbos.